Dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. W przedświątecznym ferworze, w ciężkim okresie nie poddajemy się, ale rozmawiamy o kryzysie. Kryzys zawsze jest po coś. Bez kryzysu nie ma rozwoju. I gdyby nasze życie składało się z pasma sukcesów, no to byśmy stali w miejscu i byśmy nic nie robili. I <clears throat> żeby pójść kawałek dalej, żeby się rozwinąć, żeby mieć bodziec do rozwoju po prostu, to musimy mieć kryzysy. Musimy mieć ciężkie dni, musimy mieć coś, co spowoduje, że nas przygniecie i wtedy będziemy mieli siłę i będziemy być może mieli motywację, żeby się podnieść. To jest tak troszeczkę jak z trzęsieniem ziemi. Jak się ziemia zatrzęsie, to jest jakiś sygnał. I wiecie, jak to wszystko runie, jak te domy się zawalą, no to nie oczekuje się od nas, że my usiądziemy na skarpie i będziemy patrzeć na to gruzowisko i będziemy płakać, tylko motywuje nas to do działania, że musimy zacząć odbudowywać, musimy pomagać tym, którzy potrzebują, musimy na nowo zacząć tworzyć. Zatem kryzys jest bardzo ważną, istotną rzeczą w naszym życiu. Jeżeli spotyka cię coś trudnego, to przyjrzyj się temu, po co to do ciebie przyszło. Bo to jest sygnał do tego, żeby być może na chwilę się zatrzymać, spojrzeć na siebie, na swoje życie, na swoich najbliższych i żeby zacząć budować coś nowego. Po to to przychodzi. To nie jest tak, że to jest na złość, że to jest zemsta, że to dlaczego mi się to zdarza. Nie. Jeżeli już się coś zdarzyło trudnego, ciężkiego, to przyjrzyj się temu, jakie ja wnioski z tego mogę wyciągnąć, co ja z tego mogę najlepszego wziąć do mojego rozwoju, do mojego lepszego życia. Każdy kryzys jest po coś. Każda trudna chwila ma cię czegoś nauczyć. Czego? Ty będziesz wiedzieć najlepiej. Oczywiście przed świętami, nawet jak są ciężkie dni, bierzemy, idziemy dalej. Oczywiście na święta, żeby już było lepiej i żeby było już po kryzysie. W tym ciężkim, trudnym okresie przygotowań przedświątecznych tego Wam życzę. Miłego dnia.